Buonasera, buonasera. Wątek włoski będzie dzisiaj dominował w naszym odcinku. A dlaczego? Wyjaśni Wam ten oto jegomość po mojej lewej stronie.
Wątek włoski z prostego powodu. Byliśmy w Turynie u Kamila Glika w odwiedzinach, ale tak naprawdę, żeby pracować, bo, bo skręciliśmy tam całkiem niezły, wydaje mi się, reportaż.
Przestań, tak się nikt nie wierzy.
<laughs> Przestań do, przestań do, dorku.
No ja się pasty, pizzy.
W każdym razie mm, dużo wątków oczywiście nie znajdzie się w tym reportażu, który możecie w zasadzie już pierwszą część oglądać na, na Łączy Nas Piłka. Na pewno nie znajdzie się wątek Emiliano Morettiego, bo rzecznik prasowy Torino zabronił nam z nim rozmawiać, chociaż sam Moretti bardzo był chętny. Wątek Morettiego związany z tym, że jak przygotowywałem się do tego wywiadu, obejrzałem kilka meczów Torino, zresztą jeden tutaj też wspólnie z Kubą Polkowskim i zauważyliśmy, że dokładnie, że Kamil Glik bardzo często zagrywa do Morettiego.
Mieliśmy właśnie podobne wnioski.
Jak on się sam do tego odnosi? Czy faktycznie tak to widzi? Zobaczcie.
Nie, nie zwróciłem akurat też na to uwagi. Biorąc też pod uwagę, że jestem prawonożny i w lewą stronę jest mi troszkę łatwiej na pewno grać, ale, ale też jest to zawodnik bardzo ważny dla naszego zespołu, z bardzo dużym doświadczeniem.
Powiedziałeś wcześniej, że bardzo często zagrywał.
Nic takiego nie powiedziałem. Dlaczego mi wkładasz dziecko w brzuch?
Powiedziałeś, mamy, mamy, na to, mamy na to dowody, są na to taśmy.
Dlaczego mi, dlaczego mi tu... Co mi pan imputuje?
Mówię, że bardzo często zagrywał do Morettiego, ale z tego co pamiętam, no to na piętnaście kontaktów z piłką, jakie widzieliśmy w przypadku Glika w meczu Torino-Genoa bodajże, no to piętnaście było do Morettiego, czyli w mojej opinii wszystkie.
Mhm. Tak, i jeden bardzo ważny wątek. Kamil Glik, który był w młodzieżowych drużynach Realu Madryt, wcześniej był między innymi na testach w Walencji i co się okazało, na testach w Walencji był w tym samym roku, kiedy już Emiliano Moretti grał w Walencji. I nawet nie byli świadomi panowie, że, że taka sytuacja miała miejsce, no bo trudno, żeby się Emiliano Moretti interesował każdym młodym chłopakiem, który przychodził, przychodził na testy. Tyle w kontekście Glika, ale nie wszystko w kontekście Włoch.
Tak, dokładnie. Mamy tutaj jeszcze taką małą antologię dla Gazety dello Sport. Nasz kolega, kolekcjoner Piotr Dumanowski, entuzjasta wszystkiego co włoskie, przywiózł właśnie tu taką książeczkę do poczytania sobie przed snem.
Wiesz, wiesz, gdzie to można kupić? Na stacji benzynowej we Włoszech.
Na stacji benzynowej proszę. La Gazzetta dello Sport, jedyne sześćset stron z najciekawszymi okładkami.
To jest ciekawe. Okładkami w historii.
Ja na przykład przeglądałem sobie przed nagraniem tego fascynującego odcinka wiele numerów i znalazłem na przykład na stronie, zaraz to szybciutko odszukam, teraz może to przewiniemy, czterysta siedemnasta strona.
Jest.
Jest. I tutaj są takie informacje transferowe i między innymi wymienia się trzy nazwiska, które trafiły na Półwysep Apeniński.
Zapamiętasz? Mogę pokazać?
To Dejan Savicevic, Jean-Pierre Papin i Piotr Czachowski, dwudziestopięcioletni pomocnik Legii Warszawa.
To jest, chodzi o to.
Akurat na zdjęciu jest nie on, aczkolwiek jest wymieniony, także panie Piotrze, trafił pan na okładkę La Gazety.
Ale jest wymieniony. Ale jest wymieniony. Był na pierwszej stronie La Gazzetta dello. Gratulujemy!
Gratulujemy.
Ale jest mnóstwo ciekawych rzeczy w reportażu o Kamilu Gliku, który zaczynamy od no, takiej bardzo przykrej historii A C Torino. Mowa jest o roku czterdziestym dziewiątym i tutaj w tej antologii możemy znaleźć ten rok czterdziesty dziewiąty, kiedy to no, w tragicznym wypadku lotniczym zginęła cała drużyna Torino, nazywana niezwyciężoną drużyną, bo zdobyła sześć razy z rzędu Mistrzostwo Włoch. Dziesięciu z tych piłkarzy z pierwszego składu grało w pierwszej składzie reprezentacji Włoch. No to to pokazuje, że to była drużyna wybitna. Jeśli chcecie jakby poszerzyć ten wątek, znajomość tego wątku, to zapraszamy bardzo serdecznie właśnie do reportażu o, o Kamilu Gliku. No,
Tak, jego pierwsza część jest już na naszym kanale, ja tylko chciałem uspokoić, bo on zaczyna się bardzo smutno, ale Kamil nie zginie w trzecim odcinku, także spokojnie możecie śledzić całą sagę.
także tak, i będzie dużo jeszcze takich showmeńskich wątków w następnych, w następnych częściach, więc naprawdę ciekawa, ciekawa lektura. Myślę, że jak będziecie zainteresowani poszczególnymi datami, to, to możecie się do nas zwrócić, chętnie się podzielimy tą wiedzą.
Tak, mi się wydaje, że też duży skarb dla każdego, kto się interesuje calcio.
Tyle razy gdzieś w tym czasie zmienialiśmy głosy, więc tak chciałem nadrobić tę sytuację i oddać, i oddać trochę.
Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. No jest z nami też specjalny gość, niedawno mm, głośny transfer do Arsenalu Londyn. Dzisiaj jest tutaj u nas w studio razem ze swoim bratem bliźniakiem.
<laughs> Ale patrz, jeden ma piłkę, to znaczy, że to jest Krystian.
No tak, to jest piłkarz, a to jest po prostu jego przyjaciel.
Takie, a takie maskotki, ja tylko powiem tutaj lekki, lekki marketing wiedzie, takie maskotki można kupić na łączy nas piłka kropka p l. To są miniaturki Bielika, takie bluzy też można kupić. Takich bluz nie można kupić na łączy nas piłka kropka p l.
Także niestety jest się o co bić.
No, jest się o co bić.
Krystian Bielik, piłkarz, który trafił do Arsenalu Londyn. Jeżeli śledzicie pił... Jeżeli śledzicie kanał Łączy Nas Piłka od dłuższego czasu, no to <laughs> mogliście... Co za paradusta.
<laughs> Dork. No.
Tak. A Krystiana Bielika mieliście okazję już zobaczyć przy okazji turnieju o Puchar Syrenki, gdzie mm, zawodnik już Arsenalu Londyn prezentował takie <laughs> akcje.
I teraz Polacy już po raz pierwszy piłkę odbierają, a w środku pola będzie rządzić Krystian Bielik. Mówiliśmy bardzo dużo o tym chłopaku w tym drugim meczu, bo on dał no, taką dodatkową jakość reprezentacji Polski. Całe, całą karierę fit. Cały czas mocno tego pilnował. Teraz Bielik znów daje.
I szkoda, że to dośrodkowanie doszło w pole karne.
Piłka jest już w szesnastce, szansa i mamy jeden do zera. Reprezentacja Polski od jedenastej minuty wygrywa ze Szwecją jeden do zera. Jeśli nie idzie z akcji, trzeba strzelać ze stałych fragmentów gry. Mówiłeś bardzo dużo, Czesiu, o tym atucie wzrostu Krystiana Bielika. No i on się teraz przydał. Jeśli niedługo jakiś wybitny brytyjski komentator skomentuje mecz z udziałem Bielika, będę mógł powiedzieć, że coś nas łączy, bo ten komentarz, który słyszeliście, to To mój i mój i Czesia Michniewicza.
Piękny, aksamitny głos Łukasza Wiśniewskiego.
Także miałem już okazję komentować mecze Krystiana Bielika.
Wiśniowskiego. Wiśniewskiego.
Pamiętam, że kiedyś jak przeszedł Bartłomiej Pawłowski do Malagi, to się chełpiłem, że komentowałem jego mecze, nie w, no w młodej Ekstraklasie też, ale jeszcze w pierwszej lidze.
W Młodej Ekstraklasie.
W barwach Warty Poznań, tak.
No tak, Warta Poznań.
Także teraz też na pewno się będę lansował, że, że komentowałem Bielika.
I chciałem też nadmienić, że dużo się mówi właśnie o Bieliku, o Adamczyku, a warto też sobie zobaczyć, jaką bramkę strzelił inny reprezentant Polski do lat siedemnastu, Przemysław Mystkowski, w ostatnim sparingu Jagiellonii Białystok z Chrobrym Głogów. Sami zobaczcie.
No i to są, to są ci goście, i Mystkowski, i Bielik, i Adamczyk, którzy być może zagrają na, na tym turnieju Euro U dwadzieścia jeden, tak? Który prawdopodobnie zorganizuje Polska i czekamy na potwierdzenie już w przyszłym tygodniu, tak, albo we wtorek, także czekamy na potwierdzenie i, i takich, takich zdolniachów będziemy mogli u nas oglądać, więc warto śledzić ich rozwój.
W dwa tysiące siedemnastym roku. Decyzja zapadnie w poniedziałek albo we wtorek, tak?
No to co, kończymy. Ja nie mam suchara.
Kończymy. Ja też nie mam suchara, ale masz za to fajny kawał taki z włoską piłką w tle.
A, dobra, dowcip mam. On, okej, długi, ale może, może nie taki długi, ale, ale dobry.
Bardzo dobry.
W każdym razie sytuacja jest taka, że konik razem z osiołkiem mieszkali w jednej stajni i konik co weekend wybierał się na wyścigi, na których zdobywał trofea, medale i zawsze taki zadowolony przychodził do, do stajni i pytał się osiołka: osiołku, co ty robiłeś przez weekend? No ja nic, ja sobie tu odpoczywałem, troszkę tam chodziłem, no nic takiego wielkiego. No i sytuacja się powtarzała, za tydzień było to samo i tak dalej, i tak dalej. Kolejny tydzień, sytuacja analogiczna, w końcu osiołek się zdenerwował i tak się w sobie zebrał, mówi, muszę coś zrobić w ten weekend. I wziął, zrobił zdjęcie zebrze i to zdjęcie zebry powiesił nad swoim boksem. Już miał dość tego, że ten konik się ciągle tak lansuje. No i ten koń wraca jak co tydzień z zawodów, oczywiście obwieszony medalami, z pucharem. Pyta się osiołka: osiołku, a co, co to jest za zdjęcie, które wisi nad twoim boksem? A osiołek mówi z taką niekłamaną dumą: a to stare czasy, jak jeszcze w Juventusie grałem.